I witajcie, witajcie. Nieco przerwy, jak to zwykle ostatnio u mnie. Co w dzisiejszym materiale? No, dzisiaj pokażemy, jak wygląda stado, na jakim etapie jesteśmy aktualnie. No, ale przede wszystkim no, najwyższa pora, bo, że tak powiem, trochę się obijam ewidentnie. A 8000 subów wbiliście już całkiem dawno i nie wiem, czy pamiętacie, coś wam za to obiecałem. No i najwyższa pora się z tego wszystkiego wywiązać. Zrobimy konkursik pod tym filmem. Pod tym filmem, kto chce wziąć udział w konkursie, bardzo proszę o krótki komentarz, biorę udział. Takie dwa wyrazy wystarczą i wówczas spośród Was, którzy napiszecie i jednocześnie oczywiście subskrybujecie kanał, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to zapraszam serdecznie. I wówczas będziecie mogli wziąć udział w tym losowaniu. Jak zwykle wylosujemy gołąbka, moim zdaniem gołąbek kapitalny. I pochodzenie bardzo fajne, ale przede wszystkim gołąbek również bardzo fajny. Za chwilkę Wam go zademonstruję. Aktualnie jesteśmy w gołębniku samczyków. Tu widzimy już dorosłe samce. I dzisiaj kolejne dwa dorosłe samce przywędrowały, tutaj wróciły. Tu widzimy szpaka w celi 18, który właśnie wrócił do tego gołębnika. Tak jak Wam powiedziałem, najpierw wszystkie stare samce stąd wyjechały do bocznego gołębnika. Pootwierane były wszystkie cele samczyków, które no, pozamykane były ich cele, pootwierane były wszystkie wolne cele. Roczne samce, które zaraz będą roczne, miały możliwość obierania. A teraz sukcesywnie co jakiś czas dopuszczane są samczyki dorosłe. Jeszcze nie wszystkie wróciły. Dzisiaj wrócił szpak i w drugim gołębniku na końcu też na tym samym poziomie wrócił nakrapiany. No i wiadomo, że każde takie wpuszczenie powoduje no, spory raban, bo one tutaj próbują walczyć namiętnie z tymi roczniakami o kolejne cele. Tu na przykład groch tam widzimy już bardzo Bardzo niechętnie spogląda na czerwonego pod spodem. One tutaj toczą boje, ale na tą chwilę czerwony radzi sobie. I miejmy nadzieję, że tak to zostanie. Tutaj znowu widzimy walkę pstrego. No, pstry ma problemy. To mu trzeba przyznać, że miewa problemy o obronę tej swojej celi, ale jak widzimy, daje radę. I miejmy nadzieję, że uda mu się tą celę obronić na stałe, żeby nie trzeba było mu pomagać. Tak to widzimy, że powolutku samczyki sobie w miarę fajnie obierają. Moja obecność im tutaj troszeczkę przeszkadza, bo no nie przebywam z nimi dużo czasu, trzeba przyznać, że bywam tutaj sporadycznie. A na pewno jeszcze najwyższa pora trzeba będzie nagrać filmik z przygotowaniem do wystawy, no bo jednak trzeba będzie wybrać jakąś drużynę na wystawę, żeby nas reprezentowała. No niestety w tym roku znowu będą tylko gołębie w standardzie. W sporcie mamy nawet dwie najlepsze samice w oddziale w kategorii A, no ale wyniki, z tego co wiem, nie dadzą na pewno szans na bycie na pudle. Tak więc nie będziemy ich wystawiać, nie będą jechały. Jedna zawaliła jeden konkurs w sumie, druga ma dwa słabsze, ale jeszcze kolejne lata są przed nimi, więc niech one sobie jeszcze próbują te wyniki poprawiać. Trudno, ale w standardzie myślę, że coś wybierzemy. Ja na kolejnym filmiku no jeszcze będę chciał to zrobić gdzieś do środy. Pokażę Wam, na co ja patrzę. Wybierzemy ptaki, które moim zdaniem będą się nadawały. Co jeszcze? No, bo to mówię, pokażę Wam, jak ja na to patrzę. No jednak udało się dwa razy wygrać wystawę okręgową w standardzie. Myślę, że jakieś tam mniej więcej pojęcie mam i spróbujemy na tej podstawie coś wytypować, coś wybrać i zobaczymy. A teraz zaprezentuję Wam tego samczyka dla Was na konkurs. Zobaczymy. Zobaczymy. Sami ocenicie, czy chcecie brać udział w tym konkursie. No i niestety w całym tym obrazie niestety moja szpetna mordka będzie musiała się tu zaprezentować. Taki samczyk będzie do wygrania w konkursie. Bardzo ładny niebieski samczyk. Powiem szczerze, naprawdę torpeda, jeżeli chodzi o budowę. Mocny, fajnie zbudowany. Samczyk, tak jak mówię, nieco starszy, nie był, broń Boże, lotowany, nigdy nie był wypuszczany, nie jest oblatany, ale samczyk jak najbardziej do hodowli. Zostało mu jeszcze jedno lotko do zrzucenia. Samczyk, mówię, potężny. Główka na tą chwilę nieco mniejsza, ale on się jeszcze poprawi. Samczyk naprawdę Moim zdaniem rewelacyjny. Tak jak widzimy, budowa, kapitał, ale te ptaki już tak wyglądają. Jest to pełny brat po tych samych rodzicach co 360, czyli jest to pełny brat drugiego lotnika oddziału mojego. On był szpakiem, akurat jego brat. Jest to syn Massimo, czyli to, najstarszego aktualnie u mnie rozpłodowca z 2015 roku, a matką jest szpaczka, córka starego szpaka. Tak, starego szpaka i takiej stary szpak był drugim lotnikiem oddziału, a matką mamy, czyli babcią od tej strony jest też druga lotniczka oddziału, też u mnie. Tak więc samczyk z kapitalnym pochodzeniem. Dwójka dziadków to dwa lotniki oddziału. Jego pełny brat też był drugim lotnikiem oddziału. Tak więc myślę, że samczyk naprawdę kapitalny, mówię, zbudowany super. Grzeczniutki, fajniutki, on tam sobie siedzi w tym gołębniku, gdzie mam te ptaszyny dla Was, dla chętnych. I on tam sobie już zajął całą beleczkę, sobie tam rządzi, ale naprawdę miła ptaszyna, więc myślę, że warto wziąć w tym udział. Tak jak mówię, mamy ponad 8000 subskrypcji i ja już teraz zadeklaruję w tym momencie, że jeżeli, wiadomo, że nie teraz pewnie, ale jak dobijemy do 10 tysięcy, to na 10 tysięcy to ja Wam przygotuję dziecko olimpijskiej. Myślę, że czegoś takiego to chyba jeszcze nie było, że jeżeli dobijecie do 10 tysięcy w przyszłości, to ja się już zadeklaruję, że dam na taki konkurs dziecko najlepszej lotniczki okręgu Łódź. A czemu nie? Jesteście ze mną, wspieracie, doceniacie, więc jak najbardziej wówczas będzie aż taki lotnik. Ten jest pełnym bratem lotnika oddziału, a kiedyś w przyszłości już od razu deklaruję, że na 10 tysięcy zrobimy coś jeszcze mocniejszego. Zobaczymy, tak jak mówię, samczyka odniosę, będzie na Was czekał, na Wasze zgłoszenia. Zgłoszenia będą dość długo. Damy Wam czas, myślę, do 21, 22. Tam jak jest niedziela, no do soboty, 20 bodajże drugiego. Będziecie mogli się zapisywać, wówczas przeliczymy, spiszemy, wylosujemy, bo mówię, teraz do piątku jeszcze, do czwartku jestem jeszcze tutaj, później mamy mały wyjazd, więc damy Wam troszeczkę czasu. Jak wrócę, to wówczas Przedstawimy wyniki, rozlosujemy. Od razu mówię, wysyłkę biorę na siebie. Czyli mówię, nic nie bierzecie, wszystko biorę na siebie. Wysyłki, tak jak teraz nabywacie u mnie ptaki, część osób przyjeżdża osobiście, bardzo miło, miłe rozmowy, miłe pogaduchy, bardzo fajne reakcje, bo powiem szczerze, jak to wiele osób mówi, że ptaki na filmach nie oddają tak, jak oddają w ręku. Każdy raczej wyjeżdża zadowolony. A jeżeli chodzi o wysyłki po całej Polsce, radzę sobie jak najbardziej. <clears throat> Wysyłam głównie BlaBlaCarem, jest dużo taniej. Na tą chwilę najdroższa wysyłka, jaką miałem, to około 50 zł, a wożę po całej Polsce, więc naprawdę, jeżeli ktoś ma jeszcze ochotę, zostało tam jeszcze jakaś grupka gołąbków naprawdę fajnych. Macie ochotę, dzwońcie do środy, jeszcze możemy coś ogarnąć. I w razie czego, tak jak mówię, wysyłki po całym kraju. Wszystko jest do ogarnięcia, że tak powiem, jeżeli tylko się chce. Tak to mniej więcej wygląda. Tak mówię, jeszcze ostatnie zerknięcie na tego kawalera dla Was. Myślę, że nie będę miał się czego wstydzić. I zajrzymy jeszcze do samiczek. Tutaj w tym gołębniku przebywają wszystkie samice, i lotowe, i rozpłodowe na tą chwilę. <clears throat> Jeżeli chodzi o pierzenie, widzimy, bardzo fajnie to wygląda. Dzisiaj zauważyłem problem z jedną samiczką na tą chwilę. Tutaj mamy na przykład na regale tą pstrą nakrapianą. No widzimy tylko główkę pstrokatą. No to jest bardzo fajny dolot. Samiczka doleciała no już jakieś 2 tygodnie temu. Teraz widzimy, bardzo mocno się rzuciła z pierzeniem. Z całym osprzętem, ze wszystkim wróciła. No ona jest między innymi córką 637. A 637 to właśnie aktualnie z 2 lat najlepsza lotniczka oddziału w kategorii A. Więc naprawdę cieszy, bo ona pierwsze 2 loty bardzo fajnie siadła. Raz miała chyba nawet w pierwszej dziesiątce. Na trzecim locie, ona zginęła na tym trzecim locie, na tym burzowym i powalczyła, bo wróciła z całym osprzętem, ze wszystkim, pierzenie wstrzymane, więc widać było, że gdzieś musiała walczyć namiętnie, a tam nawet na siodełku mamy 637, więc widać nawet po główkach też pstrokate obie. Jest jeden problem, widziałem z samiczką jedną, która ewidentnie nie ma zamiaru nam się spierzyć w tym roku.
Młoda samiczka i to nawet ona ma chyba 3 konkursy, a jeszcze ma 4 lotka ma niezrzucone, a piąte dopiero od końca pierzy. Powolutku, w ogóle się nie spieszy, idzie sobie tak wolniutko swoim tempem. No i to już ewidentnie widzę, że będzie z nią problem. No ale trudno, że tak powiem, nie ma co się tutaj takimi rzeczami przejmować. Będzie musiała latać na starych lotkach. Tutaj z tych samiczek również wybierzemy sobie coś na wystawę. One teraz lubią przesiadywać sobie bardziej w wolierze, tutaj na zewnątrz, łapać sobie tlenu. Widzimy szpaczki. No w ten rok, jeżeli chodzi o szpaki, naprawdę się udał. No, nie ma co tu ukrywać, nie męczył nas tak bardzo jastrząb w tym roku i to głównie dzięki temu udało się je trochę bardziej utrzymać. Tam w samym rogu na końcu jest pewna specjalna szpaczka, córka starej hurikanki tej lotowanej, czyli szóstej lotniczki oddziału w tym roku. Ona mówi, tak jak się śmiałem od samego początku, że jak tylko była odsadzona tutaj, mówię, kurczę, żeby tylko zrobiła 3 konkursy, idzie na wystawę. Brakło jej 3 minuty na ostatnim locie, żeby domknąć trzeci konkurs. Nie pójdzie, ale jak ktoś tu do mnie przyjeżdża, to ja bardzo chętnie ją pokazuję, że tak powiem, do pomacania, bo samica jest przekapitalna. Ruda była w tamtym roku 14 w Polsce, ale myślę, że ta szpaczka jest od niej jeszcze fajniejsza. Ruda zrobiła wymagany limit jako dorosła, więc też, jeżeli nic się nie wydarzy, to też pojedzie na wystawę okręgową i będziemy się sprawdzać, że tak powiem, dalej. Tak się mniej więcej prezentują samiczki. Tutaj je bardziej będzie widać niż w środku w gołębniku. Prezentują się, myślę, bardzo fajnie. Pierzenie bardzo bezproblemowo. Ja, tak jak mówię, nic wielce nie używam, żadnej nadmiernej suplementacji. One sobie spokojnie jadą. Karma, no jak niektórzy przyjeżdżają, to się dziwią, bo karma jest bardzo mocna, taka sama pierzeniówka z dodatkiem ewentualnie trochę siemienia lnianego i ostropestu. Ale to tak mówię, odrobinę po garsteczce na całe wiaderko, że tak powiem, gdzie szykuję dla całej ekipy. Więc nie ma tu nic kombinowane. Dostawały ewentualnie troszkę maślanki na karmę 1-2 razy w tygodniu, jak mi się przypomniało. Kąpiel raz w tygodniu i to cała filozofia. Nie kombinuję, nie widzę zbytnio potrzeby. Nadmierna suplementacja w moim przekonaniu często prowadzi do tego, że gołębie bardzo mocno się pierzą, zrzucają po kilka lotek jednocześnie, po dwie to jeszcze jest nic, ale jak rzucają po trzy, a czasem po cztery, no to później może na jakości upierzenia troszeczkę się to odbić. Gołębie, wiadomo, wypuszczane nie są.
Żeby nie kusić losu, nie robię tego od lat, nie wypuszczam, nie widzę takiej potrzeby. O, tu między innymi wskoczyła nam ta szpaczka. Ona raczej na wystawę nie pójdzie, bo nie wydaje mi się, żeby była jakaś kapitalna pod kątem budowy. Ale ona jest w tym roku szóstą lotniczką oddziału na młode z kompletem. Fajnie polatała. Zobaczymy, jak będzie sobie latać później. No i to ona i jej w sumie siostrzyczka, to są takie przykłady. To, co ja Wam bardzo często powtarzam. Zawsze dbajcie o to, co macie u siebie na gołębniku lotowym. Ja co roku po najlepszych lotnikach zostawiam sobie coś do rozpłodu i ona jest bezpośrednią córką dwóch właśnie takich późnych zostawionych do rozpłodu z moich lotników. Co roku to robię i zawsze wychodzi to na plus. No, ten sam przykład macie nawet tego gołąbka, którego Wam przedstawiałem na konkurs. To jego mamusia to jest właśnie bezpośrednia córka dwóch moich wówczas najlepszych lotników. Samczyk był drugim lotnikiem oddziału, matka drugą lotniczką oddziału. Po nich zostawiona samica do rozpłodu i ona przez naprawdę długie lata dawała mi świetne lotniki. Ten właśnie synek, drugi lotnik oddziału. Po niej również była samica 632, która była na wystawie ogólnopolskiej. Była chyba drugą albo trzecią lotniczką okręgu w kategorii roczne. Tak więc szanujcie u siebie swoje lotniki. Zostawiajcie najlepiej co roku. Jeżeli nawet jesteście na takim etapie dopiero budowania, lotujecie rok czy dwa, nieważne. Zostawcie po najlepszych lotnikach oddziału, jakie macie w danej chwili. Jeżeli u Was najlepszym lotnikiem na Waszym gołębniku jest gołąb, który ma 4 konkursy i samica, która ma 3 konkursy, połączcie je razem, zostawcie sobie coś do rozpłodu. W przyszłym, następnym roku, nie wiem, będziecie mieli najlepszego lotnika, który będzie miał 6, a drugi będzie miał 5 i da się je złączyć. Złączcie je razem i też zostawcie sobie do rozpłodu. Im bardziej, wiadomo, wasza hodowla będzie szła do przodu, tym wiadomo, tych konkursów będzie więcej. I wtedy te gołębie z większą ilością konkursów. Ale gdy później nabywacie sobie coś od kogoś, od innego hodowcy, którego sobie upatrzyliście, to najlepiej wówczas te nowe nabytki łączyć właśnie na dzieci tych waszych lotników, które u was już latają, które u was są zalatane, na nie sobie najlepiej łączcie. Wówczas najszybciej jest u siebie dojść do jakiegoś naprawdę fajnego poziomu i podnosić sobie ten poziom z roku na rok.
Bazujcie na swoich, bo naprawdę bardzo często oglądamy się tylko na innych, nabywamy, ściągamy nie wiadomo ile. Tak, trzeba też nabywać. Ja też co roku coś do siebie wprowadzam, ale co roku nie zapominajcie o tym, aby bazować na swoich gołębiach. Z taką myślą Was zostawiam. W przyszłym odcinku wybierzemy ptaki na wystawę. Pokażę Wam, na co ja patrzę, jak ja to oceniam. A Was zapraszam do subskrypcji i do zostawiania komentarzy. I bierzcie udział w konkursie. Myślę, że warto. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.